Soldić po wygranej walce z Patrykiem Kinclem w walce, walce wieczoru na K S W sześćdziesiąt trzy. E, Roberto, chciałbym zapytać, czy Patryk się czymś zaskoczył?
Hat äh, dich äh, Patrick heute auf der K S W dreiundsechzig überrascht mit irgendwelcher äh, Technik oder so?
Ja, war, war sehr schwer, sehr schwer Gegner, aber ich war bereit für, für jeder und äh, ich habe gezeigt, dass ich bin auf äh, andere Level und äh, ja, ich glaube in meine, meine Grappling, ich glaube in ganze, ganze M M A-Sachen und ich bin bereit für jeder.
Mm. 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 Nie zaskoczył go za bardzo, bo był przygotowany na wszystko, na grappling, na każdy styl jego, czy przeciwnika walki Kincla. Jest przygotowany na, na grappling tak samo jak i na stójkę i nie zaskoczył go i, jest, i pokazał, że jest wię, wie, więcej, poziom większy od, od, od przeciwnika dzisiaj.
Wydaje się, że jesteś w takim momencie, że ciężko będzie ci już dobierać rywali w twojej wadze. Też masz trochę takie wrażenie, że kolejne obrony pasa mogą być w ogóle ciężkie do zestawienia?
Die denken, die sagen, es wird immer schwerer, einen Gegner für dich zu finden. Denkst du, das wird immer so jetzt bleiben oder wie funktioniert das?
Ja, ich, ja, ein bisschen, ja, ein bisschen schwer, aber Gegner, Gegner immer da, ist, ist M M A-Sport und äh, gucken wir mit äh, anderen Kategorien, ja, gucken wir mit anderen Kategorien und äh, vielleicht Doppelchamp und gucken wir, was passiert.
Wer kommt, wer kommt, genau. E, tak, jest ciężko dobrać e, przeciwnika, e, tak jak widać w siedemdziesiąt siedem kilo, ale Roberto jest z, e, przygotowany na to, że pójdzie do osiemdziesiąt cztery kilo i tam będzie miał większe wyzwania i myśli, że, dos, e, że dostanie tą walkę o pas, o pas, żeby mieć double champion.
To załóżmy, że następna walka będzie właśnie o pas z Mamedem. I załóżmy na chwilę, że ją wygrywasz. Co dalej? To tak naprawdę zakończyłbyś już chyba wszystkie możliwości w K S W. Czy myślałbyś wtedy o U F C, czy jakby to dla ciebie wyglądało?
Wenn du gewinnst ja mit Mamed Double Champion und alles hier, was du gewonnen hast, alles fertig hast und äh, was weiter? Meinst du U F C? Kommst du dann äh, zu U F C?
Ah, das, das, ja, schwere Frage.
Was denkst du denn?
Wie, ich muss gucken, wie, wie läuft mit äh, Mamed und so und äh, mit, muss mit Manager reden und äh, ja, gucken wir, wie geht das.
Mm. Es ist schwer zu sagen, Mamed ist guter Fighter, es ist nicht... E, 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 jest to, jest to ciężko powiedzieć, bo Mamed jest wielkim, wielkim fighterem, to nie można powiedzieć, że on od razu wygra albo coś. To będzie wielka walka, później jeszcze jest e, Umówiony już rewanż, także to nie będzie takie łatwe przejście z Mamedem, jak wiemy, bo Mamed jest wielkim sportowcem, wielkim fighterem. Także zobaczymy, co będzie po tych walkach z Mamedem najpierw i czy walce z Mamedem. No i zobaczymy, co będą na to, co powiedzą organizatorzy K S W.
No właśnie, czy to będzie dla ciebie jakaś specjalna, specjalne zestawienie, specjalna walka, czy dwie walki, jak mówisz, yy, zważywszy na to, że Mamed jest jedną, jeżeli nie największą yy, legendą K S W w ogóle.
Soll, soll diese Fight dann äh, ein oder zweimal jetzt stattfinden und du, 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 also das ist äh, große Legend, Mamed. Und äh, was denkst du, wie wird dann?
Ja, gucken wir, wir vielleicht im Kolosseum oder gucken wir, was passiert.
Ja.
Aber jetzt, jetzt mal Fokus und gucken wir, ja.
Fokus. Naj, najpierw chcę się skoncentrować dalej na treningach, co zaproponują włodarze K S W i zobaczymy, jak to potoczy się z Mamedem najpierw. Nie chcę za dużo się tam zasięgać, co będzie dalej, tylko skoncentrować się na, na dalszej jakiejś walce, której myślę, że będzie to z Mamedem, bo nie widzi w tym innego sensu, tylko właśnie, żeby walczyć z Mamedem o, o double champion, o pas. Tak jak widzieliście sami, że wygrał i, i teraz należy mu się jakiś taki szacunek na to, żeby dać mu tą walkę i Mamed, żeby podjął tą walkę.
Jakiś czas temu padła, padło zainteresowanie od Drickusa Du Plessisa odnośnie trylogii z tobą, tym razem już pod sztandarem U F C. Interesowałaby cię taka walka?
E,
Nein, nein, nein.
Od razu.
e,
Erstmal es, äh, äh, K S W. Gucken wir, was.
nie, nie interesuje nas, co w U F C się dzieje.
Ja, ich bin in K S W.
Jesteśmy u nas w Polsce. My chcemy też, żeby, ja chcę tak samo, nasz sztab i chcemy, żeby K S W, żeby zostać w K S W i żeby dobierać mu takich zawodników godnych, których, którzy mogą z nim walczyć i e, robić to właśnie w K S W, a nie w innych teraz federacjach, z którymi nie, ma, nie, nie mamy nic wspólnego.
K S W. Schwer Frage, schwer Frage.
Nie, nie mamy nic wspólnego z tymi federacjami. Jesteśmy K S W i to dla nas jest najważniejsze teraz i, i nie chcemy tam, e, e, są możliwości większe, wiadomo, ale, ale chcemy zostać przy tym.
No zostając właśnie przy Mamedzie, yy, myślę sobie o tej walce jako o jednej z największych, yy, największych pojedynków w historii K S W. Yy, też tak byś to czuł? Czułbyś jakąś dodatkową presję z tym związaną?
Mit Mamed, wenn du kämpfst, äh, fühlst du dann irgendwie Press, Pre, Pressing irgendwie mit Kopf oder depressiv oder
Normal, normal, immer Pressing ist im Kampf.
nervös?
Immer nervös. Nervös ist dein Freund.
Ja. Zawsze bym był, zawsze jestem nerwowy przed walką i zawsze mam pressing i wchodzę i robię swoje.
Ja chciałem spytać, e, Roberto ostatnio wspomniał o tym, że miał propozycję, aby zastąpić e, dwóch zawodników U F C. Czy mógłby zdradzić, którzy to byli zawodnicy?
Du hast ja letztes Mal eine Option gekriegt von U F C, dass du jetzt da kämpfst.
Ja, erstmal, erstmal K S W, Sean Shelby.
Welche waren das? Sean Shelby?
Ja, Sean Shelby hat geschrieben und äh, ja, ich habe Vertrag mit, mit K S W und muss bleiben.
Tak, właśnie, były tam, z U F C dzwonią, tam y, próbują właśnie podebrać, podebrać Roberto z K S W, ale my mamy K S W fetra, y, umowę i nic z tego nie będzie.
E, Miałeś troszeczkę dłuższą przerwę niż zwykle od startów. Jakbyś mógł powiedzieć, czym ona była spowodowana?
Du hast ja längere äh, Pause gehabt, warum?
Von K S W sagt das. K S W sagt äh, Datum und äh, ja, ich, ich mache immer jeden Tag trainieren und ja, wenn K S W sagt Kampf, Kampf.
Nie jest, nie jest to tak, że miał przerwę, tylko K S W miało datę, później zmieniło datę na późniejszy czas, dlatego była ta przerwa.
Co kiedy teraz chciałbyś stoczyć ponowny pojedynek? No chyba nie ma jakichś większych urazów i tego typu rzeczy, więc jak, jak szybko chciałby Roberto wrócić do klatki?
Wann willst du wieder nächsten Kampf machen?
Erstmal äh, Pause ein bisschen und äh, wir, wir müssen reden.
Dieses Jahr noch?
Vielleicht, vielleicht.
Najpierw odpocząć po tym całym treningu całorocznym i zobaczyć, co K S W powie i zobaczymy, co będzie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.